No i witam was w moim pierwszym Zagrajmy w. Jak już widzicie, to jest Gothic. No, jedna z moich ulubionych gier. Postanowiłem ją zagrać, ponieważ znam ją na wylot. Znam w niej każdy zakątek i wiem, co w niej jest. Dobra. No to włączmy grę już. Ogólnie fabuła jest w tej grze wspaniała. Może i grafika na dzień dzisiejszy nie jest zbyt dobra, ale mi wystarcza. Dobra, zobaczcie film.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II.
Przy tym ekranie wiedzieć, co mówię całą fabułę.
Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich.
Tak to wygląda jak jakiś dresiarz, prawda?
Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów.
I pech.
Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara II, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list.
Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go! No!
Teraz najlepsza scena, którą uwielbiam w tym filmie.
Witamy w kolonii!
Uwielbiam tę grę.
Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
No i ogólnie już zaczynamy. Jeszcze tylko rozmowę z jego.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co by pytać?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dobra, ogólnie wam powiem teraz, że nie jestem cicho, ponieważ nie chcę przeszkadzać w dialogach. Ogólnie w grze chodzi o to, że jesteśmy skazańcem, nie wiadomo jakie mamy imię i musimy dołączyć do jakiegoś obozu i służyć mu. Po jakimś czasie zaczyna się bardzo fajnie fabuła rozwijać, ale dobra, ja się zamknę i będzie dalej dialog.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Miły, że wpadł do kolonii.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Kurde, zdaje się, że odcinek cały to będzie rozmowa z Diego i film.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
No i pierwszy dzienniku.
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Przywitałem się. Teraz powinienem się przywitać w Gothicu. No jak widzicie, grafika nie jest zbyt dobra, ale mi to wystarcza. Ogólnie grę polecam. Może no właśnie nie ma takiego systemu walki fajnego, może nie ma dobrej grafiki, ale za to fabuła wspaniała. No zauważcie, że gra powstała dopiero w poprzednim wieku. Nie, wydano chyba w 2001, nie pamiętam już. Ale stworzono ją wcześniej o wiele. Ogólnie już wspomniałem całą fabułę. Tylko że nie wiem, do którego obozu. No wiem chyba. Dam wam wybór. Wy mi dacie komentarze, a ja zdecyduję, do którego obozu dołączyć. Jak widzicie, systemu walki nie ma zbyt dobrego. No, dobra, to chyba będę kończył ten odcinek, ponieważ już mi się czas kończy. Dobra. Komentujcie mnie, oceniajcie, no także naciskajcie nasz kochany żółty guzik, który mnie umila. Dobra, no to trzymajcie się.